Witam bardzo serdecznie w moim kolejnym wykładzie, w którym spróbuję Wam wytłumaczyć, jak ten wirus dociera do naszego organizmu, jak to się dzieje, że on się w nim dzieli, mnoży. Będzie to może trochę skomplikowany wykład, postaram się go zrobić jak najbardziej zrozumiale. Zaczynam tutaj od tego rysunku, który Wam już pokazywałem. To znaczy od tego, jak skomplikowany jest układ immunologiczny. I nie można tego układu nagle poprawić, zalkalizować, zakwasić. To są niemożliwe do zrobienia rzeczy. Nie można zmienić jego działania sodą oczyszczoną czy jakimiś innymi substancjami, nawet witaminą C. To się nie da zrobić. Mówiłem Wam o tym, że układ immunologiczny my sami obniżamy, jeżeli się obniżamy jego działanie, jeżeli się źle odżywiamy, jeżeli nie śpimy, jeżeli żyjemy w stresie. Wiem, że teraz mamy stres, wiem, że to trudne, ale my możemy tylko układ odpornościowy, układ immunologiczny podnieść na normalny jego poziom. Nie możemy go wzmocnić jakimiś cudownymi lekami. Dobra, teraz chcę Wam dać trochę wyobrażenia na temat tego, jak ten wirus, czyli mamy do czynienia z tym tak zwanym wirusem. Czekajcie, żebym tutaj nie... To robię na parapecie okna, bo światło najlepsze. Więc tak, pamiętacie, że wirus SARS, czyli SARS-CoV, Coronavirus 2, czyli ten, który wywołuje chorobę, która nazywa się COVID-19, czyli choroba koronawirusowa z 2019 roku. I słuchajcie, ten wirus, jakby wielkość tego wirusa to jest 0, znaczy 125, czyli 1/8 część mikrona. 1/8 część mikrona. Słuchajcie, 1 milimetr to jest 1000 mikronów. 1000 mikronów.
Czyli gdybyśmy chcieli te wirusy ustawić tak koło siebie w jednej linii, jeden dotykający drugiego, to w jednym milimetrze, 1 milimetr, można by było ustawić 8 tysięcy tych wirusów. Tak łatwo on się rozprzestrzenia, czyli 8 tysięcy wirusów. Pamiętamy również jeszcze, że ten wirus roznosi się albo w większych drobinkach, gdzie będzie jego dziesiątki tysięcy, w tak zwanych kropelkach, albo w tak zwanych aerozolach, gdzie jest go mniej, ale taka drobinka aerozolu jest mniejsza niż 5 mikronów. Mikron to jest takie coś. 5 mikronów. Jeżeli coś jest większe od 5 mikronów, to nie nazywamy tego już aerozolem. W aerozolu się może utrzymywać, czyli w aerozolu taki wirus się może utrzymywać w powietrzu 3 godziny. Dlatego tak łatwo się jest zarazić, bo możemy nawet wejść do jakiegoś pokoju, gdzie jest kilka osób, nawet są dość daleko od siebie, ale <clears throat> głośno rozmawiają, kichają sobie gdzieś tam i potem ten wirus może nas mimo tego zarazić. Taka większa drobinka, okazuje się, że jak ktoś tutaj kichnie, to ona spada na ziemię, na jakieś powierzchnię, nie tylko na ziemię, i ta odległość to jest około 2 metry. Wczoraj niestety widziałem badania, które mówią, że to może być dużo dalej, że to może być nawet do 4 do 8 metrów. Dlatego wam powiem w tej chwili, jak najdalej od innych osób. Jak najdalej, bo jak ktoś kichnie, to ten wirus albo w postaci tej mniejszych aerozoli, albo większych może się w powietrzu utrzymywać. Teraz wiemy, jak on jest mały i dlatego tak ważna jest maska. Pozwólcie mi teraz pokazać ten rysunek. Widzicie, to jest rysunek układu oddechowego, czyli tenże wirus będzie dostawał się do naszego organizmu trzema drogami. Albo przez jamę nosową, czyli tutaj przez nos, albo przez usta, czyli tędy, i albo przez oczy również może się dostać. Czyli dlatego musimy zasłaniać i nos, i twarz, i usta, i oczy, jak gdzieś wychodzimy, bo musimy wyjść. I stamtąd ten wirus, pójdźmy wyżej, będzie się przedostawał do naszych dróg oddechowych. Tu jest poprzez gardło, Krtań, która ma taką klapkę, jak jemy, to nam się klapka zamyka, żeby nam nie wpadło pożywienie do dróg oddechowych, tylko żeby poszło do przełyku, ale czasami się zakrztusimy, więc wtedy znaczy, że nam coś wpadnie do tej rurki, którą nazywamy tchawicą. Ta tchawica później dzieli się na dwa oskrzela główne, a te oskrzela na coraz, coraz mniejsze oskrzela. Tu widzicie takie czerwone linie, to są oskrzela, a na końcu oskrzeliki, a na końcu oskrzelików są pęcherzyki płucne. I ten wirus tam wnika. Tam na dół wnika głęboko do naszych płuc, wszędzie dociera. Im mniej go dotrze, czyli im mniejsza ilość go dotrze tam, bo będziemy nosić maskę cały czas, niezależnie od tego, co nam ktoś mówi, tym przebieg naszej choroby będzie łagodniejszy, bo będzie mniej nasz układ odpornościowy. Różne komórki, które wam pokazywałem, czyli ten wirus wnika tutaj do tego układu oddechowego i zaraz wam powiem, jak on tam się, że tak powiem, zatrzymuje, ale w tej chwili jeszcze raz wracam do tego rysunku, którego w tej chwili z jakiego... tego rysunku, czyli jak on tam zaczyna nas atakować, to tenże właśnie bardzo tutaj prosto pokazany układ odpornościowy, immunologiczny, różne komórki zaczynają sobie go pokazywać i zaczynają ci żołnierze różni działać, wytwarzać broń jak przeciwciała tutaj i niszczyć go. Ale jak jest go dużo, to ten układ odpornościowy, który właśnie u osób starszych, u osób, które mają jakieś zaburzenia odporności wynikające z innych chorób. Już mówiliśmy o tym. Nowotwory, choroby autoimmunologiczne, osoby na sterydach, z cukrzycą. One mają, osoby starsze, wszyscy ci mają osłabiony ten układ i dlatego ta choroba u nich przebiega ciężej. Czyli jeszcze raz, wnika do układu oddechowego. Tutaj wnika, bo tylko tam działa. Przez skórę nie może wniknąć, tylko tędy. Teraz pokażę wam, czyli ta, tutaj jeszcze raz. Tutaj cały ten układ oddechowy wyścielony jest tak zwaną śluzówką. Tutaj macie pokazaną tą śluzówkę układu oddechowego. Tu jest chrząstka, która jest bardzo ważną częścią tych rurek, czyli tchawicy, oskrzeli, żeby one były sztywne, żeby powietrze mogło dotrzeć na sam koniec płuc, do pęcherzyków płucnych, gdzie tlen przejdzie do krwi, a dwutlenek węgla z krwi wejdzie do płuc i będziemy mogli go wydychać. Czyli macie, tu jest jakby jama ustna jest z tej strony. I tak wygląda tak zwany nabłonek czy śluzówka dróg oddechowych. Tu jest wiele różnych komórek. Na wierzchu są tak zwane komórki rzęskowe, czyli mają takie włoski, jak widzicie. I jeszcze na tych włoskach na wierzchu jest śluz. Te komórki tutaj, takie widzicie komórki, które nazywamy komórkami gruczołowymi, to są gruczoły i tam wytwarzany jest śluz, który jest wynoszony na górę, na te rzęski, po to, żeby różne drobinki kurzu, które my często przecież wdychamy, bo oddychamy powietrzem często bardzo brudnym. Teraz szczególnie w smogu. Wiem, jak smog dotyka Polski, szczególnie w bardzo takie dni wyżowe. Więc jak się przykleją te drobinki kurzu, to te rzęski działają tak. Czyli w jedną stronę wolniej, a w drugą szybciej. I przesuwają te drobinki kurzu aż do gardła i od czasu do czasu wszyscy <clears throat> odkrztuszamy to. Nawet nie kaszlemy, tylko odkrztuszamy. Jeżeli, tu musicie pamiętać, że w tych, tutaj są również takie komórki nerwowe, które mają takie wypustki, czyli jak jakaś wpadnie większa cząstka i podrażni tą wypustkę, to wtedy dostajemy napadu kaszlu. Wtedy dostajemy napadu kaszlu, żeby to, co nam tam wpadło, zostało jak najszybciej wyrzucone, bo to tam nie należy. A czasami jak zachorujemy na przykład na grypę czy na tego koronawirusa, to te rzęski są dosłownie ścięte jak kosą. I wtedy te komórki nerwowe wystają wysoko, te zakończenia komórek nerwowych, i one są cały czas drażnione. Drażnione są po to, żeby ten śluz, który tutaj mamy, który wynika również z walki z wirusem, żebyśmy mogli go wyrzucić na zewnątrz. Dlatego nie powinniśmy hamować kaszlu, a tyle jest leków, które hamują kaszel. O tym kiedy indziej. Więc tutaj ten wirus dociera tutaj z góry, dociera tutaj w ogromnych ilościach, miliardach. I teraz wam powiem, co się tutaj z nim dzieje. Czyli ten wirus na tym rysunku to pokażę, ten wirus, który dotarł do tej jednej z komórek, na której tam są też te rzęski, Czyli to jest taka już ta jedna komórka pokazana w bardzo dużym powiększeniu. Bardzo dużym powiększeniu. I ten wirus, czyli koronawirus, który ma takie wystające tutaj te właśnie cząsteczki tutaj na żółto pokazane, czasami są pokazywane na czerwono, ale oczywiście one nie mają koloru. I ten wirus przyczepia się wtedy, bo tak nauczył się tego robić, tak się gdzieś tam w międzyczasie zmienił i badanie, które dzisiaj wyczytałem, znalazłem, że to nieprawda, że to jest wirus zrobiony sztucznie, chociaż takie głosy są. Ja wiem, że niektórzy w to wierzą, chociaż jakby nawet tak było, to nie ma to żadnego znaczenia, bo on już jest. Czyli ten wirus w jakiś sposób nauczył się przyczepiać do takiego miejsca na tej komórce. Nasze komórki mają tak zwane różne receptory, czyli różne takie wypustki, które są ważne dla ich normalnego funkcjonowania, ale ten wirus nauczył się łączyć z takim oto receptorem, który się nazywa ACE po angielsku, tu. Angiotensin Converting Enzyme number 2. Czyli to jest z angielskiego taki enzym konwertujący angiotensynę. To za daleko, nie będziemy o tym mówić, ale w każdym razie on się umie do tego przyczepić. Przyczepia się tutaj, tak, to żółte to jest tak zwane białko S. Czyli białko S wirusa pasuje do tego czerwonego receptora pokazanego jako litera Y, jak klucz do zamka. Tam on się przyczepia. Jak się tam przyczepi, to widzicie, co się dzieje. To ta błona komórkowa się tak jakby wpukla do środka i wciąga wirusa do komórki. Czyli ten wirus dostaje się do komórki, oczywiście nie jeden, bo takich receptorów jest bardzo wiele, czyli w jednym momencie może się do jednej komórki dostać wiele wirusów i on za jakiś czas uwalnia ze środka, ze siebie, bo w środku ma informację genetyczną, czyli ma kod ssRNA, czyli kwas rybonukleinowy. Tutaj to jest to. I on wnosi do komórki informację o tym, jak jest zbudowany i wykorzystuje normalne mechanizmy w tej komórce do produkcji samego siebie i powielania się w milionach egzemplarzy. I w tym momencie uważam, że muszę wam powiedzieć dwa słowa. Wiem, że to jest może trochę skomplikowane, bo tu wchodzimy już w tak zwaną biologię molekularną, ale wszystkie organizmy na świecie mają zapisaną informację o swojej budowie w W jądrze komórkowym każdego z nas są chromosomy, a te chromosomy są zbudowane z kwasu DNA, czyli kwasu dezoksyrybonukleinowego, który się składa z takich dwóch jakby wstążek, tak, które nazywamy, czyli to są taka podwójna helisa, to się nazywa, a te kolorowe, takie jakby wystające tutaj patyczki, czy to są tak zwane nukleotydy. I w zależności od tego, jaka jest kolejność tych kolorowych nukleotydów, które są w DNA, nazywają się tymina, adenina, guanina i cytozyna, to od tego zależy informacja o budowie naszego organizmu. To jest cudowny mechanizm, który działa tak samo u bakterii, wirusów, królików, drzew i wszystkich żyjących na świecie i zwierząt i roślin. Wirusy mogą zawierać w sobie zarówno DNA albo RNA. Kwas, czyli, ale ten nasz wirus, który nas teraz atakuje, czyli SARS-CoV-2, zawiera w sobie właśnie tę pojedynczą taką wstążkę, do której przyczepione są te różnokolorowe tak zwane nukleotydy i w tym kwasie RNA to są niebieska to jest cytozyna, zielona to jest guanina, żółta to jest adenina i ten taki bardziej różowawy to jest uracyl. I tutaj ten wirus, tak jak tu wam pokazałem na tym rysunku, czyli ten wirus zapisaną ma informację o tym, jak jest zbudowany i jak można go odtworzyć w tym kodzie genetycznym wirusa. I tak jak wam pokazałem tutaj, on go uwalnia do komórki. I teraz co się dzieje w tej komórce? W komórce tej ten wirus, i tu mam takie bardzo piękne, uważam, zdjęcie. W komórce ten wirus, to jest to jego, powiedzmy to RNA, do którego są przyczepione, widzicie te takie nukleotydy. I w zależności od kolejności tych nukleotydów ten wirus zaczyna, wykorzystując fabrykę w komórce, to jest tak zwany rybosom, to jest miejsce, gdzie w komórce tworzą się białka. Białka to są najważniejsze komórkowe związki chemiczne, bez których nie da się żyć. I ten wirus Pierwszym białkiem, który on wytwarza, i tutaj możemy sobie to wyobrazić, że tu są aminokwasy. Białka złożone są z takich małych cząsteczek, które nazywamy aminokwasami. Jest ich 20 i w zależności od kolejności przyłączenia będą i kombinacji różnych, czyli alanina, guanina, histydyna. One mogą być w różnych kombinacjach, ta 20 przyłączona i w zależności od tego, ile ich będzie, będą krótsze białka, dłuższe białka. W każdym razie wirus korzysta z naszych komórek i zaczyna produkować pierwsze białko. I to pierwsze białko, które ten wirus zaczyna produkować, nazywa się, kochani, i tu wam to zaraz narysuję. Mam nadzieję, że jesteście ciągle ze mną. To pierwsze białko, które ten wirus zaczyna produkować na tak zwanym tym rybosomie, czyli tu jest to jego RNA, które się, a ta fabryka się przesuwa wzdłuż, czytając ten kod genetyczny i w danym, tu i czyta takie trzy miejsca i do tych trzech miejsc tu się przyłącza na przykład jeszcze inny kwas RNA, tak zwany messenger RNA, transportowy RNA, tRNA, który ma przyłączony tutaj jakiś jeden aminokwas. Potem się przyłącza drugi taki, który transportuje inny aminokwas, w zależności od tego, jakie tu są literki, na przykład CGT, to tu musi być ACT i tutaj przyłącza się drugi aminokwas. One są ze sobą połączone, ten się oddala, a potem następny aminokwas będzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I z tego się tworzy białko. I pierwsze białko, które ten wirus tworzy, nazywa się polimeraza RNA, czyli polimeraza RNA wirusa. On tworzy sobie specjalny enzym, który później pozwala na jego dalsze mnożenie. Na jego dalsze mnożenie i zbudowanie ponownie tego tak samo wyglądającego wirusa, który ma te wypustki, te białka S, i on tą komórkę niszczy w którymś momencie i z tej zniszczonej komórki wydostaje się na zewnątrz i atakuje następne komórki. I to są miliony czy miliardy tych wirusów.
To, co tu wam powiedziałem, że pierwszym białkiem, który ten wirus wykorzystuje, wykorzystując ten rybosom do produkcji tego pierwszego białka, które tu widzicie, to jest nasza nadzieja, że wiemy, że tak się dzieje. Dlaczego? To już kiedyś chyba pokazywałem, ale jeszcze raz pokażę. A mianowicie wiemy, że, czyli tu jest nasza komórka. Tu jest nasza komórka jakaś ta, tu jest ten receptor ACE2, ten wirus tam już wniknął, czyli tutaj wirus wniknął, zaczął produkować na tym rybosomie, to jest to RNA wirusa i wyprodukował białko, które może tak jakoś tam wygląda, specjalnie, które się nazywa polimeraza RNA. I bez tego białka on się nie może dalej mnożyć. I kochani, my wiemy w tej chwili, że najprawdopodobniej badania dalej trwają, ale badania dawne jeszcze na zwierzętach mówią, że ten enzym, który nie pozwala się mnożyć temu wirusowi, można zablokować. Ten enzym jest blokowany cynkiem. Cynk. Zn z dwoma plusami. Dodatni jon cynku. Cynk to blokuje. Problem jest z tym, że ponieważ błona komórkowa jest tak zbudowana, że nie wpuszcza do środka, czyli gdy cynk chce tu się do tej komórki dostać, bo on musi być wewnątrz komórki, żeby zablokować tą polimerazę, czyli cynk chce się dostać do Zn 2 plusy, chce się dostać do komórki. Nie da rady, nie wejdzie, nie może wejść, bo jest dodatni, a chemiczne właściwości komórki mu nie pozwalają, nie może wejść. Na szczęście okazuje się, że dwa dawne leki przeciwmalaryczne w jakiś sposób tak zmieniają tą budowę tej błony komórkowej, a te dwa leki to jest chlorochina i hydroksychlorokina. Chlorochina To są dwa stare leki przeciwmalaryczne. One powodują, że otwierają w jakiś sposób bramkę dla tego cynku. Czyli jeżeli pacjenci są, ale badań jeszcze jest za mało. Ten lek jest badany w tej chwili bardzo intensywnie. Czyli tylko jeżeli te leki bierzemy, może się okaże, że będą jeszcze jakieś inne, które będą również pozwalały temu cynkowi wchodzić. To wtedy ten cynk może się dostać do tej komórki, czyli tu mamy ten cynk, ZN to jest chemiczna cynk, może się dostać do komórki i zablokować ten enzym. I wtedy ten wirus nie może się dzielić, jest go nieporównanie mniej w organizmie i nasz układ immunologiczny normalnie działający, bez wzmacniania, obniżania, bez sody oczyszczonej i innych cudów, spowoduje, że będzie go mniej w organizmie i nasz układ immunologiczny sobie z nim bardzo, dużo, dużo bardziej łatwiej poradzi. Tak działa ten mechanizm. Są również, kochani, w tej chwili próbowane leki, czyli tu mamy znowu jakiś, ten drugi receptor, który się nazywa ACE2. I są próbowane leki, i tutaj do tego, jak mówiłem wam, pasuje jak klucz do zamka ta wypustka z tego wirusa, która nazywa się białkiem S. To jest to białko S. I są próbowane leki, które mają temu wirusowi zablokować, czyli podamy lekarstwo, które się tutaj przyłączy i ten wirus wtedy, który chce tu się przyłączyć, nie ma niestety już tego miejsca. Czyli ten wirus nie ma jak tu się przyłączyć. I to jest drugi z mechanizmów, który mamy w środku, pamiętacie, ma to RNA, które chce, on musi to RNA wprowadzić do komórki, żeby tutaj wyprodukować pierwszy ten enzym polimerazę RNA i dalej się mnożyć. Jeżeli nie wejdzie do komórki, to nie może tego zrobić. Jeżeli wejdzie, to możemy go zablokować cynkiem. Jeszcze są inne mechanizmy, które są nawet dla mnie za bardzo skomplikowane, ale to jest nasza nadzieja i to jest ta rzecz, na którą czekamy. I to jest dlaczego my siedzimy w domach, bo jeszcze w tej chwili nie ma, te leki nie są ostatecznie potwierdzone. Ja mam wielką nadzieję, że będą. Ja mam ogromną nadzieję, że to się potwierdzi. Niektórzy mówią, że jest 80% szans, że to będzie działać. To jest ogromny procent, że to będzie działać i że będziemy mogli tego wirusa zacząć zwalczać. I jeszcze jedno, kochani, Nawet jeżeli będziemy to już brać, to nie musimy brać dodatkowego cynku. Ten cynk mamy w odpowiednich ilościach w naszym organizmie. Ja wiem, że są bardzo też sprzedawane w dużych ilościach tak zwane różne tabletki z cynkiem. One nie mają nic, nie mogą zrobić, bo jeżeli ten cynk się nie może do komórek naszych dostać, to nic nie pomoże na choroby wirusowe inne też. On się musi do komórki dostać. Bez tej otwartej bramki, której w tej chwili bez tych leków nie ma, branie cynku nie daje nam żadnego pozytywnego efektu w leczeniu. Także mam nadzieję, że trochę Wam otworzyłem oczy na to, jak to się dzieje. Jeszcze raz podkreślam ogromne znaczenie zakrywania twarzy, bo im mniej tego wirusa dostanie się do naszego organizmu, im mniej się go dostanie tutaj do dróg oddechowych, tym nasz układ immunologiczny łatwiej sobie z tym poradzi. Na tym kończę, bo to już pół godziny, ale krócej chyba się nie dało. Dziękuję za cierpliwość. Ściskam Was, trzymamy się i do zobaczenia, do usłyszenia. Żegnam. Nie żegnam. Ktoś mi mówił, że nie mówimy żegnam.